Cześć, witajcie tutaj Avi.
I Pauli.
Okej, ale zanim przejdziemy do odcinka, chciałem bardzo podziękować za naprawdę prześliczny fanart od użytkownika 123 kotek 123. Gdzieś tu wam pokażę ten rysunek, jest naprawdę prześlicznym fanartem i również ta osoba narysowała na cały naprawdę tam konkurs o futerka, wiadomo, mitycznych stworzeń, no swoją pracę, nie? Pomimo że konkurs się żadną skończył, to i tak postanowiła zrobić swoją pracę i naprawdę jest znakomite to futerko i bardzo dziękuję. No i super jest to futerko, bardzo mi się podoba, mi i Paulinie. Dobra, ja wam teraz nie będę... A czekajcie, jeszcze chciałem was zaprosić na kanał Pauliny, ponieważ ona założyła swój kanał i on będzie w opisie. Koniecznie musicie zasubskrybować. No i teraz widzimy się na odcinku. A dzisiaj nagrywamy odcinek z futerka Collector, którym jest Rainbow Skeleton. Pozdrawiamy użytkownika Eventowy Znaj. No i w dzisiejszym odcinku będziemy nagrywać o futerku Collector Rainbow Skeleton. Jest to futerko, które jakiś czas temu już wyszło.
Pozdrawiam.
Jest konkurencyjnym futerkiem do futerka tej ćmy. Nie pamiętam, jak się nazywa, bo dosyć dziwna nazwa była. Ale za jakiś czas na pewno będzie o nim odcinek. A dzisiaj się skupimy na tym futerku, który jest naprawdę wow, niesamowicie ładne, niesamowicie mi się podoba. Super jest pomysł na to futerko, ale to zaraz do tego przejdziemy. Jak bardzo mi się niesamowicie podoba. I chyba Paulinie zresztą też się niesamowicie podoba, co nie? Więc najpierw pokażemy wam odznakę, która będzie tutaj na prawo w roku.
Tak.
O tutaj. Tutaj nad moją główką pewnie sobie już wisi. Jest to odznaka naprawdę fajna odznaka, taka cool. <laughs> Nie wiem, tak wygląda, jakby ta myszka była taka, jak to powiedziałem, cool. Ma tak śmiesznie łapki wystawione, takim gestem, jakby coś wskazywały. Patrzą się aczkolwiek w przeciwną stronę i jakby sobie tak na tyłku siedzi, czy wisi, nie wiem, może lewituje, tak bardziej to jakby wygląda, jakby lewitował w sumie. Ogonek tęczowy, wszystko ładnie, naprawdę super. Super odzwierciedla, co jest na futerku, aczkolwiek bym powiedział, że na odznace jest naprawdę o wiele ładniej wygląda, ale no wiecie, standardowo.
Ale jest zwinięty w kulkę.
No, mega urocza odznaka, naprawdę, aż bym chciał mieć taką na profilu, bardzo bym chciał mieć, nie? Na samej odznaki duży plus oraz dla niej warto mieć naprawdę to futerko. Dobra, ale już odznaka po odznace, bo wszystko omówione od niej. No to w takim razie może teraz przejdziemy do futerka, nie? Już szybko, szybko opisaliśmy odznakę, więc teraz futerko, czyli wiadomo to, co jest najbardziej oczekiwane. No i może zacznijmy standardowo od ogonka. Albo nie, właśnie, bo bym zapomniał. Standardowo zacznijmy od ciekawostki, a że to jest szkielet, to będzie wiadomo ciekawostka o szkielecie ludzkim. Szkielet, inaczej kościec lub układ kostny, to są wszystkie kości składające się na ciało człowieka. No wiadomo, u dorosłego człowieka szkielet składa się z 206 kości. Liczba ta jest większa u dzieci ze względu na wiele punktów kostnienia i spada dopiero po połączeniu się na przykład trzonów z nasadami, nie? Czyli wiadomo, Myślę, że dużo osób może o tym wiedzieć, ale wiadomo, też są osoby, które nie wiedzą o tym na przykład. Więc taka fajna ciekawostka na temat naszego, wiadomo, szkieletu. No i możemy od razu przejść w sumie do futerka, tak? Czyli do tego właśnie ogonka, który jest naprawdę nieziemsko, naprawdę fajny. Daje klimat Halloween, szczególnie te kości tutaj takie naprawdę super. No i zaczniemy od tego, że w sumie sam ogon jest tęczowy, nie? Ma takie barwy tęczy, wiadomo, czerwony, pomarańcz, tutaj żółć, zieleń, niebieski, ciemno-niebieski i tak dalej. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda, tym bardziej jak tutaj się tak przecina z normalnym kolorem tego futerka, który jest jakiś tam odcień fioletu. Naprawdę bardzo fajnie się to prezentuje, tym bardziej, że tu jest fiolet jaśniejszy, tu ciemniejszy, tutaj niżej, tak fajnie przez to jakby przechodzi, że tu się cieniuje, tu dołu naprawdę super. Samo futerko jest jakby swoim osobnym, nowym odlewem ogonka w grze. Ma tutaj u góry włoski, tutaj taki bardzo rozszczępiony jakby jest to futerko z tymi włoskami, naprawdę super, bardzo klimatyczne. No i ogonek ogonkiem, ale teraz przejdziemy dalej, tak. Ogonek naprawdę super, oby animacja nic tego nie zepsuła ogonka, bo jest naprawdę niesamowity. A wiadomo, animacja będzie później. Więc teraz tutaj patrzymy na bioderko. Zacznijmy tutaj, są dwa włoski tak fajnie odstające, fajny odlew, bo już nieraz występował na nie jednym futerku, ale fajnie naprawdę, że tutaj są te włoski, daje dużo uroku temu futerku, myślę. No lepiej, że są niż jakich nie ma, o, tak to powiem. Są tutaj, wiadomo, wycieniowane kolor fioletu i te białe tutaj, to chyba ma być kość również, taka jakby wystająca czy coś, jak tutaj, tylko że w stronę, na którą patrzymy. Nie wiem, fajnie wyszło, naprawdę fajny szczegół. Dobrze jest, niż jakby to miało być po prostu takie fioletowe. No nie, to tak by coś brakowało, nie? A tak to właśnie jest bardzo dobrze, że jest właśnie ta kość tutaj. Dolne łapki są żółte, które w sumie trochę, będę szczery, wyglądają, jakby były takie trochę kurze łapki. <laughs> Tak mi się co najmniej kojarzą. Mogło mi się kojarzyć to z futerka tego, które były. Właśnie, o. Chociaż nie, tutaj trochę, to jest w sumie co innego, to nieważne, to trochę wziąłem to bez sensu. Ale no kojarzy mi się, po prostu mi się kojarzy, ale to nic. Brzuszek jest niestety pusty, może są te dwa włoski tutaj większe. Tutaj na pleckach można zauważyć, że są takie jakby wycięcia, takiego tego fioletu, tym białym, naprawdę fajnie to wygląda. Kurczę, tak mi się podoba to futerko. Jest mega szczegółowe, nie? Tu tam się coś dzieje, tam jakieś takie poszarpania, które na tych ogonku. Kurczę, super jest naprawdę to futerko. Kupiłbym je, ale no nie stać mnie. Niestety nie stać. No na łapce jeszcze można dodać, że jest taka, jakby nazwijmy to tutaj, łatka, nie? Na tą łapkę. Łatka na łapkę, tak. <laughs> Fajnie, koloru fioletowego oczywiście. Na jednej, jak i na drugiej łapce. No i teraz przejdziemy sobie do główki, tak. A opowie o niej nam Paulina, może, co?
Mhm, okej.
Super, kurde, ta soczewka jest tak cudowna. No mów, mów.
No to ogólnie na główce też dużo się dzieje, tak na całym futerku. Może zacznijmy jakoś od noska. Jest on jakiś taki, nie wiem, biało, ten niebieski i wygląda, nie wiem, to miał być kość, no, od nosa, czy jakoś tak?
No, możliwe bardzo.
Może.
Taki żółty odblask ma ten nosek.
No i schodząc niżej, jakby takie wzorek się z tego utworzył. Tego połączenia czarnego i białego, takiego siwego, nie wiem jak to.
No. Czaszka taka.
W sumie ciekawe.
Super.
No taki pół żywy, pół... No, <laughs> wiadomo.
<laughs> Pół nie. <laughs> Czaszka taka super.
<laughs> No.
<laughs>
Oczko, soczewka jest fajnie dopasowana do futerko.
Tak super soczewka, ja cię kręcę, ten żółty odblask, ten niebieski, tak wszystko do siebie kolorystycznie pasuje. Nieziemska ładna.
No, ogólnie ma dookoła siebie taką białą plamę, co też jakby wygląda jak kość. Chociaż oko i kość, no tak trochę nie wiem.
Ale wiesz, co ci powiem?
Kości trupy nie mają oczu.
<laughs> Ale ja ci powiem to, że jakby się przyjrzeć nie białemu kolorowi, ale właśnie temu fioletowemu, temu ciemnemu, przyjrzyj się i wyobraź sobie, że to jest faktycznie czaszka, nie? Bo to pasuje, jakby była czaszka. Wyobraź sobie, że nie ma tej soczewki, tego nosa, po prostu sobie patrz na ten kolor fioletowy i naprawdę to wygląda jak taka czaszka, super to wygląda, nie? Jakby nie patrzeć po te inne kolory. Naprawdę dobrze to pasuje.
No.
Super, ej, naprawdę mi się podoba, ja cię kręcę. I te włosy tutaj innego odlewu u góry.
No i... <laughs> Okej.
No, mów, mów.
No i pod oczkiem jest taki cień w sumie pada, to też wygląda spoko. Nie, pod oczkiem.
No, tu.
Ciemniej jest, no.
A jest, faktycznie. Ty, nawet nie zauważyłem.
A nad oczkiem jest właśnie taka plama.
Tak, tutaj jest taki jakby, taki szczegół fajny, bardzo dobrze pasuje.
Fajnie to wygląda. Nie wiem, tu jest taka brew. <laughs>
<laughs>
Po części. Tylko trochę w dziwnym miejscu.
Można tak powiedzieć.
Ale no. Ma fajne włosy na głowie, taką czuprynę. <laughs>
No, ale super są te włosy, chyba jeszcze nie było takich. Wow, naprawdę takie podkręcone, fajne.
No nie, jakiś osobny odlew futra, nie wiem jak to nazwać.
No, włosów na głowie. Ale te uszy, dobra robota.
Uszy są zarąbiaste.
No, tu inny kolor, na tym inny, kurde.
<laughs> Przechodzą, no,
Ciekawe, ej, czekaj, ciekawe, czy przy tańczeniu tak będzie, że jak będzie, wiesz, w tą stronę patrzył, to będzie pomarańcz, a jak w tą, to będzie niebieski. Ej, jak tak będzie przy tańczeniu, to będzie super, najlepsza animacja chyba.
no.
No i generalnie, no co, na uchu to są dwa włoski. Jak już ci przerwałem, to przepraszam, nie, ale <laughs> już dokończę.
Na uchu też jest taki trochę osobny kształt, bo ma takie właśnie dwa fajne włoski, a na tym drugim uchu też jest trochę inaczej zrobiony, bo jest jakoś tak zakręcone te włosy, żeby było widać, że też są. I mają takie paseczki dwa przy tym kolorze niebieskim i pomarańczowym.
Tak. Takie kości, no.
Przy czym przy pomarańczowym jest trochę jakby bardziej wycieniowany, co spasowało z tymi kolorami wszystkimi.
Ale ja powiem, że to jest naprawdę tak dobre zrobione, tak dobrze zrobione.
Tak jakby, wiesz, też kości w sumie.
Tylko szkoda, że znowu no cholera, nie użyli tego tutaj wycięcia w uchu, nie? Jakby tutaj dali na przykład jakby takie, nie nadgryzienie, ale taką powiedzmy, kurczę, ja bym tutaj co by dał? No nie wiem, może taki, nie wiem, kość, wiesz, taką zamiast tego ugryzienia takiego standardowego w trójkąt to był taka kość jakby tutaj, nie? Czyli gdzie tutaj, no dwa kółka i hop, znowu w dół, nie? To naprawdę super wyglądało i bardzo by pasowało temu futerku. No ale jest wycięcie, no to cóż. Rzadko kiedy to wykorzystuję, niestety. No szkoda, szkoda. Ale i tak i bez nawet tego wygląda to futerko naprawdę znakomicie. Kurczę, ta soczewka jest tak super, ja nie wiem. To jest chyba najlepsza soczewka, jaką kiedykolwiek widziałem na futerku. No, jest znakomita. Absolutnie najlepsza.
No to przejdźmy do animacji.
Właśnie, do animacji teraz przejdźmy. Tylko jeszcze chciałem wspomnieć o tym, że to futerko strasznie mi się kojarzy z takim futerkiem, który już było kiedyś i to bardzo dawno temu. Oto. O, nawet jest na, no właśnie coś tak kojarzyłem. Jest tutaj na przecenie. Nie pamiętam, jak to futerko się nazywa, ale bardzo mi to się z tym futerkiem kojarzy, nie? Czy nawet bardzo mi się kojarzy z tą bajką Coco, nie? Ostatnio z Pauliną oglądaliśmy tą bajkę Coco. Bardzo wspólna bajka, polecamy. Ewa, każdy ją widział. Dobra, to przejdźmy do animacji, no.
Fajnie.
No to jak myszka sobie biegnie, raczej nic się nie powinno stać takiego niszczącego, destrukcyjnego, wiadomo. Jest wszystko ok, naprawdę bardzo fajnie to wygląda, jak myszka sobie biegnie, tylko z tym pomniejsza. No, super to wygląda. Tylko może tutaj trochę na pleckach tak pusto, ale to nic. Ale to nic. Naprawdę bardzo dobrze to wygląda. Co myślisz?
No.
<laughs> Jak sobie myszka kuca, jest ok.
Mega.
No jest ok. Tylko trochę ta białość tutaj, ale to nic, to i tak wiadomo, nic takiego. I uwaga, najważniejsze. O kurcze, ej, patrz. To jest chyba
Wow, udało się.
najlepiej zrobiony ogon chyba, jaki był przez nie wiem kiedy. Ej, kurde, ale dobrze zrobili ogon. Zaimplementowany jest tutaj nieznakomicie, naprawdę. Idealnie wpasowuje się tą tutaj ciemniejszą, wiadomo, ciemniejszy kolor.
Nawet te białe kreski.
No właśnie, te kości tutaj się pasują. Ej, ogon jest tak dobrze zrobiony, że aż wrażenie na mnie zrobiło. Naprawdę, wielkie wrażenie. Ja cię kręcę. I ta czaszka tutaj naprawdę fajnie wygląda. Nie mogę się napatrzeć. Dobra, to jak myszka sobie teraz może siedzi. No siedzi sobie jak siedzi, naprawdę super to wygląda. Zawsze dla mnie to była taka urocza animacja.
Uroczo.
No tak uroczo to wygląda, jak tak łapki tutaj ma. <laughs> Jak się denerwuje. O, zdenerwowany tęczowy szkielet. Już się raczej tutaj nie będzie nic zmieniać. Do momentu, gdy będzie taniec, wiadomo. O. Ucho się jednak nie zmienia. Aż dziwne bym powiedział, że się nie zmienia. No to jest raczej coś takiego nie do zapatrzenia. No bo jak? No nie, no powinno się zmieniać.
No, troszkę dziwnie to wygląda, jakby miał tylko jedno ucho, a na górze jakiś taki frędzel. XD.
No jakbym miał taką czapkę urodzinową. <laughs>
<laughs> Te jedno ucho.
Ej no, kurczę, coś się powinno zmieniać. No to szkoda trochę, ale myślę, że to nie jest jakiś wielki błąd.
Może drugie ucho mu odpadło.
<laughs> To nie jest raczej jakiś duży błąd, no bo to jest tylko do tej animacji.
Temu szkieletu.
Znaczy, no chcę to jakoś usprawiedliwić, nie? Bo mi się to bardzo podoba, ale no cóż, no zrobili tak jak zrobili, no i trudno. No po prostu nie jest dobrany kolorystycznie, szkoda.
No a na brzuchu ogólnie nic nie ma.
No dobra, no to teraz jak myszka sobie płacze. Takie niedopatrzenie z ich strony, ale to może raczej można mrugnąć, nie? Wiadomo, można mrugnąć, to jeszcze nic się nie stało.
Ale całe futro ogólnie jest takie kolorowe i tak dalej, a na brzuchu nic nie ma, patrz.
No właśnie tutaj tak trochę nic. Jakby mogli tak narysować, o, wiesz co mi tu brakowało? Z tego koloru ciemno-fioletowego, jakby to takie żebra były narysowane czy coś, jeszcze może taki efekt połamanych żeber, nie? To by super pasowało.
Komu by się chciało to robić, co nie?
<laughs> Znaczy jest jak jest. No, nie jest źle, na pewno nie jest źle, jest nawet w miarę. Mimo że jest pusto, to wiadomo, mogłoby być gorzej, mogliby, no też nie wiem co by mogli zrobić, jest pusto i tyle. No nie jest szczegółowo za bardzo na brzuszku, no i szkoda. No niestety. Jak myszka sobie płacze tutaj, no wygląda to jak wygląda, jest ok. Za bardzo się powtarzam z tym wygląda jak wygląda. Przestanę, naprawdę. Okej, jak myszka tutaj daje, wiadomo, konfetti, jak klaszcze, czyli moja ulubiona animacja. No i teraz końcowe, już się nic nie będzie zmieniać, o to jest eventowe, to nieważne. Jak klaszcze, przytula, no i wiadomo, buziaki. No i tyle. Tak, tak, to już tyle. No i bardzo ładnie, super, podoba mi się, kurczę. Tylko szkoda tego ucha jednego szkoda i naprawdę byłoby perfekcyjne futerko, nie? To byłoby perfekcyjne futerko, tak bym je nazwał. Nie wiem, czy po mnie słychać, ale trochę mi gardło jakby szwankuje. Ale to chyba nic. Wiadomo, ja to bardziej odczuwam niż jak to słychać.
No,
Się ostatnio doświadczyłem nieraz w montażu, że to w sumie nie słychać tego, jakbym tak wiadomo widział, więc nieważne. Podsumowując, już naprawdę można podsumować, wow, szybko. Futerko jest naprawdę bardzo dobrze zrobione, naprawdę super i kreatywny pomysł na to, żeby w Halloween zrobić coś takiego innego niż jak wiadomo jakiś tam pająk czy nietoperz, tak takie standardowe rzeczy, które się kojarzą z Halloween. Chociaż jeszcze futerka dyni poza kostiumem nie było, więc oczekujemy, ale to byłoby super, nie? Takie futerko dyni, tak twarz myszki by byłaby taka, wiesz, jak wycięta, nie? W dyni, to by fajnie wyglądało. Ale może jeszcze jakieś się pojawi, kto wie. No i futerko jest naprawdę bardzo kreatywne, nie dość, że to szkielet, to jeszcze rainbow, wiadomo, tęczowy, bardzo fajny sposób zrobiony. No naprawdę super, naprawdę mi się podoba, ja nie wiem. Nie mam do tego żadnych ale, jak chodzi o wyglądowo. Jak chodzi o same niedopatrzenia, to tylko to ucho, ale to jest takie, no, no to jakby się, wiadomo, my się doczepiamy, nie? Tak można powiedzieć, to jest takie, no wręcz nic. To jest takie, że nic. Ale zawsze coś, no. Nie ma żadnych błędów, myślę, jak myszka śpi, ogonek w ogóle nie odpada, jest super, wygląda wręcz idealnie. Więc no, nie ma na co narzekać, nie? No to możemy przejść od razu do oceny, chyba że coś jeszcze chcesz dodać, Paulina.
Mogę dodać jedynie to, że futerko jest słodkie. <laughs>
<laughs> Zgadza się. Oraz odznaka jest naprawdę super. No to teraz zobaczymy, na ile oceniliście futerko w ankiecie.
Lepsze słodka niż to.
No, a my do was wrócimy, jak już przeliczę punkty. Okej, już jesteśmy. No, tak chwilę to potrwało. I oceniliście to futerko na 8,6, czyli jak zwykle zaokrąglamy i futerko dostaje od was 9 na 10. Wow! Ej, super naprawdę ocena. Dobra, i teraz może my ocenimy, co nie? Jak ty, Paulina, oceniasz to futerko? Zacznijmy od ciebie, bo zawsze ode mnie zaczynamy. To tym razem zacznijmy od ciebie. Jestem ciekawy.
No, według mnie oznaka jest naprawdę bardzo oryginalna i słodka. <laughs> Urocza.
To prawda.
A futerko samo w sobie jest bardzo szczegółowe i naprawdę ktoś musiał się postarać, żeby go wykonać. Więc ja daję 9 na 10 ze względu na to, że ta animacja z tym jednym uchem trochę tak zawadza tej dziesiątce. No, 9 na 10.
9 na 10, ale to jest naprawdę bardzo dobra ocena, więc wow, super, nie? Co można powiedzieć?
XD. Jest piękne, ale...
Jest futerko naprawdę cudowne.
Czekaj, jak to... Jest piękne, ale zepsuta animacja jedna. 9 na 10.
Nie, znaczy nie, że zepsuta, tylko wiesz, niedopatrzenie, ale takie, no nie duże, no takie. Ja od siebie dam tyle, że futerko ode mnie ma 10 na 10. Ja daję dziesiątkę, bardzo mi się naprawdę podoba. Ja wręcz chcę ją mieć, nie? Chcę mieć to futerko w kolekcji, ja je marzę. No i co? No, Deni ma dziesiątkę, kurczę, no. Uważam, że zasługuje naprawdę na dychę. No i no, <laughs> co mogę powiedzieć? O, pies Paulina się zdziwił, słychać. No okej, jesteśmy już? <laughs> No, Paulin pies zaczął szczekać, to musiałem przerwać. No, że dla mnie to futerko po prostu zasługuje 10 na 10, jest to jedno z moich ulubionych, tak uważam, nie? Gdzieś tam może na trzecim czy czwartym miejscu.
Ej, czekaj.
No ale jednak co z tego, że dałem 10 na 10, skoro wiadomo, jak dali wszyscy tutaj 9, 9, a ja 10, to jest 9,3, czyli zaokrąglamy do 9 i futerko ma ocenę 9 na 10. To i tak jest naprawdę super ocena, więc gratulacje tego futerka. Jeszcze tutaj napiszę, żeby nasz, wiadomo, eventowy znajomy wiedział o tym. Wielkie brawa dla tego futerka, a my no już będziemy kończyć ten odcinek. No i widzimy się w następnych, tak? Zapraszamy Was na nasz serwer Discord, który jest w opisie. Na nim niedawno temu był giveaway na 50 sera, wygrały 3 osoby. Warto brać taki giveaway oczywiście udział, żeby wygrać darmowy serek, na co Was zachęcamy. No i widzimy się w następnych odcinkach. No i cześć!
Pa, pa!
<laughs>